Dzień dobry kochani, a tak naprawdę witajcie drogie lwy. Witajcie na analizie energetycznej miesiąca lipca. Mam nadzieję, że w tym miesiącu, no w sumie już jestem wyrobiony z wszystkimi czytaniami, ale mam nadzieję, że to, co dzisiaj wyjdzie w trakcie tego czytania, w trakcie tego, co będzie się pokazywać w waszym znaku zodiaku i moim również, bo zacząłem jako, że od siebie, no bo urodziny nasze się zbliżają. Już od lipca wchodzimy w nasz znak zodiaku, w nasze świętowanie, w nasze imprezy, więc postanowiłem zrobić sobie i wam prezent i zacząć właśnie od lwa. Kochani, zanim zacznę, musicie wiedzieć to, że te wglądy, podczas których będę mówił, nazywał różne rzeczy, które będą podporządkowane pod konkretnie kategorie. Musisz wiedzieć, że to robię teraz, w momencie, w którym to nagrywam. Nie zostało to wcześniej przygotowane. Wyciągnij wszystko to, co jest twoje, resztę zostaw. Jeśli będziesz miała ochotę gdzieś to zapisać, to tutaj na dole i u góry na Facebooku będzie link, w którym będziesz mogła pobrać kartę energetyczną swojej pracy. Ona wygląda tak. Ona wygląda tak. <clears throat> Postanowiłem, że nie będę jej za Was uzupełniał, bo warto jest i ważne są też Wasze wnioski podczas takich czytań. Więc będziesz mógł ją sobie pobrać, wydrukować i ewentualnie odsłuchać jeszcze raz i zrobić swoje notatki. To jest bardzo ważne, bo w procesie planowania miesiąca, nawet takim energetycznym, każda zapisana myśl, każde zapisane słowo, budujące słowa akurat w tym przypadku, będzie czymś, co będzie Was wspierać. Dlatego zachęcam Cię, żebyś właśnie taką kartę energetyczną dla siebie pobrał. Ok? Jesteście gotowi? Świetnie. To zaczynamy. Oczywiście zaczynamy od kart wsparcia. Posłużymy się nimi i od nich zaczniemy, bo to będzie taka nasza karta wyjściowa. Tego, od czego, na co warto zwrócić uwagę w energiach. Więc jak jesteśmy gotowi, ja już jestem, więc zobaczmy, jaki będzie ten miesiąc dla lwa, lipiec 2022.
Zobaczmy. Czyli ten miesiąc dla lwa będzie miesiącem i już mi się tutaj obrazy pokazują, więc zaraz zobaczymy. Zaczynamy od karty. Więc tak, karta na miesiąc dla lwów to jest karta, spójrzcie, asertywności. Nie uważasz, że zaszło to już za daleko? Postaw na swoim. I to jest to, co też poczułem, że ten lipiec dla ciebie, drogi lwie, droga lwico, będzie miesiącem, w którym będziesz podejmować konkretne działania. Konkretne działania w związku z każdą dziedziną twojego życia, z którą do tej pory walczyłaś i walczyłeś. To jest też dość ciekawe, bo z tym może nie taką walką, tylko stawianiem na swoim i tym wyznaczaniem granic jeszcze wiąże się coś takiego jak, mam takie poczucie, że tracę oczekiwania wobec innych, że już nie oczekuję tyle od innych, tyle co staram się oczekiwać od siebie. I warto też, drogi lwie, w tym miesiącu właśnie na to spojrzeć. Czy czasami nie oczekujesz od nich, od ludzi, którzy są wokół ciebie, za dużo? A czy nie oczekujesz, że oni będą starali się w jakiś sposób ciebie zadowolić? A może warto to zostawić? Może warto pewne rzeczy odpuścić i nie zwracać na nie uwagi? Mimo że troszkę czuję tam taki jakiś ból wewnętrzny. I może coś komuś się nie podobać w tych podejmowanych decyzjach. Ale bardzo ważne jest w tym miesiącu, drogi lwie, żebyś ty w swoich decyzjach, w swoich postanowieniach, może inaczej, żeby wszystkie twoje decyzje, które będą podejmowane w tym miesiącu, nie były bazowane na innych. Żeby nie były bazowane na oczekiwaniach wobec innych. Czyli najszybszy przykład, taki najprostszy to taki, że jeśli planujesz coś, to planuj, że to ty będziesz tym wykonawcą, a nie, że zaplanuję sobie, że Zosia, Jasia czy ktoś tam zrobi za mnie pewną część. Więc staraj się w tym miesiącu gdzieś tam liczyć na siebie przede wszystkim, a gdy to zrobisz, to będą pojawiali się ludzie, którzy będą twoim wsparciem.
A więc no ciekawe, ciekawe. To jest też mój miesiąc i mój znak, więc no ciekawe, co się będzie działo. A druga sprawa to jest karta też asertywności, czyli z drugiej strony mówienia tego, co czujesz otwarcie. Tego, że mówisz tak, jak mówisz zgodnie ze swoją prawdą, ze swoim zrozumieniem, starasz się, tutaj przychodzi nawet słowo mocne, staram się być optymistycznie nastawiony do wszystkiego i idę do przodu, idę do przodu, bo też wiele rzeczy w tym miesiącu, drogi lwie, urodzinowe lwie, będzie się kończyć. Będą się kończyć różne znajomości, będą się kończyć różne sprawy, które miały być zamknięte już wcześniej, a jeszcze nie były. Więc możemy się spodziewać, że będą wychodziły te sprawy jedna po drugiej po to, żebyśmy się nimi zajęli. Ale zajęli w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, że już zamykam ten rozdział i to jest za mną, bo od moich urodzin czeka mnie coś nowego. No ciekawe, ciekawe. Niektóre lwy nawet, powiem wam, że jak sobie tak czuję tę energię tego miesiąca, są nawet sfrustrowane pewnymi rzeczami i stwierdzą, że nie, nie, ja to już nie tędy droga, ja już po prostu mam tego po kokardę i ja już w ogóle chcę iść gdzie indziej. Ja już w ogóle nie chcę przebywać wśród tych ludzi, bo oni po prostu ze mną już nie rezonują. I będziesz właśnie, ten dzień twoich urodzin będzie bardzo ważnym dniem, bo w tym dniu, w którym ty te urodziny będziesz obchodzić, czy wszystkie osoby, które będą obchodzić te urodziny w lipcu, to fajnie, żeby postanowiły, że od tego dnia będzie inaczej. Będzie inaczej. I oczekuję tego wszystkiego od siebie. Od siebie. A jak zacznę od siebie, to wszystko zacznie się też wokół zmieniać. No ciekawe. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Zajrzyjmy teraz do rodziny, przyjaciół i bliskiego, najbliższego otoczenia. Co tam się będzie działo? Na co warto zwrócić uwagę? Dla lwa w lipcu 2022. Na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? No tak, i tutaj, i tu znowu się pojawiają takie zdania, takie pojęcia, w którym masz zwrócić się ku sobie. Zwrócić się ku sobie i zobaczyć siebie w takim małym centrum swojego wszechświata.
I ta rodzina, to wszystko wokół, co we mnie jest i co się będzie działo z tą rodziną, przyjaciółmi i znajomymi, to jest właśnie takie dostosowanie, tak jak ty jesteś w centrum, no to te planety się wokół ciebie kręcą, to tak jakbyś miał synchronizować swoich znajomych, przyjaciół swoją nową częstotliwością tego, że ty się zmieniasz i jeśli ktoś tego nie akceptuje albo tego nie rozumie, to starasz się mu w jakiś sposób to pokazać, ale jeśli ktoś już nie jest gotowy na ciebie, to po prostu wypada z tej orbity. I tutaj to jest miesiąc, no faktycznie, zdecydowanie miesiąc porządków, miesiąc ogarniania znajomych, porządków jakichś domowych i nie tylko, bo to wszystko, co nie będzie zgodne z tobą w tym miesiącu, drogi lwie, będzie po prostu odchodzić. I masz na to pozwolić. To jest bardzo ważne, żeby pozwolić, nie trzymać nikogo i niczego na siłę, bo na siłę nic się nie da. Nic się nie da. Wręcz przeciwnie, będzie tylko gorzej. Dlatego, gdy cokolwiek, jakaś sytuacja nie przyjdzie, to ona będzie przychodzić do ciebie, żeby się pożegnać z tobą, żeby zamknąć pewien rozdział i właśnie od tych urodzin stwierdzić, że jest inaczej. Dobra, czy coś jeszcze? No nie, już więcej nie. Więcej, myślę, że już to jest bardzo wystarczające i bardzo dosadne, nie sądzicie? Co może się wydarzyć? Teraz jeszcze miłość. Miłość dla lwa w lipcu 2022. Na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? Tak, jeśli chcesz na coś zwrócić uwagę w tym miesiącu, drogi lwie, i ci, którzy są w związkach i nie tylko, to warto zwrócić uwagę na zaopiekowanie się. Bo mam tutaj wrażenie też, że drogi lwie, za dużo wymagasz od drugiego człowieka. Za dużo wymagasz, tak jakbyś oczekiwał, że ktoś będzie ciągle przy tobie, będzie cię głaskał, że ktoś będzie ciągle mówił to, co chcesz usłyszeć. No nie. Ty teraz masz tę rolę zamienić i masz swoją miłością, swoim zaopiekowaniem pokazać innym, że ty potrafisz kochać. Że ty potrafisz kochać, nie oczekując niczego, nie stojąc po żadnej stronie.
I tak jak ja widzę ciebie, drogi lwie, droga lwico, tak pod koniec miesiąca, na początku, no tak, pod koniec miesiąca, to jest, to zdecydowanie, to stoisz i jesteś w takim pełnym zaopiekowaniu. Ale nie zaopiekowaniu, że ktoś się tobą opiekuje, tylko że ty tą miłość dzielisz i rozdajesz. Więc no to jest bardzo fajne. Więc jeśli miałbym zwrócić na coś uwagę w tym miesiącu, to właśnie na to, żeby się postarać, zaopiekować się kimś bliskim, a kimś, kto jest przy tobie, partnerem, partnerką, żeby pokazać tą swoją taką takie lwie serce. No dokładnie. I to otworzy wiele drzwi. Bardzo dużo. Bardzo dużo. No dobrze. Czy coś jeszcze? Dla singli może coś. Dla singli. W miłości. Na co zwrócić uwagę? Tak, i tutaj też, gdy te oczekiwania w jakiś sposób przepracujecie, drogie lwy, to tutaj warto też zrobić taki remanent tego, kogo chcecie poznać. Czy to czasem nie jest za wysoko? Albo może nie za wysoko, bo za wysoko to nigdy nie jest, ale czy to nie jest, czy to jest zgodne z tobą? Bo mam wrażenie też, że wiele rzeczy, które były wcześniej, już nie są zgodne z tobą, bo ty się zmieniasz, bo ty transformujesz. I to, że gdzieś tam ciało zapamiętało jedno, to nie znaczy, że będzie tak cały czas. Więc tutaj w miłości, drogiej singlu, remanent. Dobrze, biznes. Biznes dla lwa w lipcu 2022. Na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? I tak, tutaj przychodzi tylko jedno zdanie. Budowanie struktur na nowo. Budowanie struktur na nowo. To jest tak, jakbyśmy mieli zajrzeć do, drogie lwy, w swoim biznesie do samego początku i zobaczyć, co można od tych fundamentów zbudować, czyli na przykład jakaś nowa struktura albo nowy system pracy, czy jeśli sprzedajesz, to może nowy system sprzedażowy, żeby sobie to wszystko ułatwić. Bo ja tutaj też mam wrażenie, że drogie lwy, mimo że pracujecie ciężko, to bardzo pracujecie w swoich takich zamkniętych schematach, które czasem wydłużają czas pracy, wydłużają czas wykonania zadania. Więc warto do tych korzeni wrócić i zobaczyć, co możecie przyspieszyć, co możecie ulepszyć, żeby już wielu rzeczy nie powtarzać. I to w biznesie przyniesie bardzo duży flow, bo gdy ja to mówię i to czuję, to czuję taki flow i jestem w stanie zrobić więcej, bo inne rzeczy będą też zautomatyzowane.
Dobrze, czy coś jeszcze? No nie, samopoczucie teraz. Zobaczmy sobie, co z tym samopoczuciem. Drogie lwy, na co warto zwrócić uwagę w lipcu 2022? Tak, tutaj warto zwrócić uwagę na układ odpornościowy. Czyli jeśli chcecie dobrze się czuć, jeśli chcecie dobrze funkcjonować w takim codziennym życiu w lipcu, to warto się dosuplementować, warto zadbać o swój układ odpornościowy. Nie wiem dlaczego w tym lecie jest coś takiego w energiach, co się pokazuje, że będzie chciało cię troszkę zatrzymać, ale na zasadzie jakiegoś wirusa, grypy, ale to jesteśmy w stanie ominąć dzięki właśnie suplementacji albo dbaniu o swój układ odpornościowy. I tutaj no bardzo duży nacisk czuję na to, bo w momencie, w którym dbacie o ten układ odpornościowy, zwłaszcza też o jelita, które są dość kluczowe w tym całym procesie, to i nie macie zjazdów nastrojów, czujecie się dobrze, macie więcej siły do działania i jesteście w stanie zrobić więcej. No ciekawe, tak, jelita, układ odpornościowy. Dalej, mamy kolejne trzy ostatnie rzeczy, z którymi chciałbym się z Wami podzielić. To taki pierwszy to jest ten szczęśliwy dzień. Szczęśliwy dzień to jeśli już słuchałeś wcześniej, to warto sobie ten dzień zapisać w kalendarzu jako takim największym kółeczkiem i zapisać sobie mój najpiękniejszy, najszczęśliwszy dzień Twojego życia. To. I zobaczmy sobie, co to za dzień będzie. Co to za dzień? Spojrzę sobie tylko na kalendarz. Od 1 do 31 lipca. Zobaczmy. Od 1 do 31 lipca. Jaki ten dzień dla lwa będzie? Tak, pokazuje się tutaj jeden dzień, to będzie dzień 21 lipiec. 21 lipiec. 21 lipiec. Zapiszcie go sobie, weźcie sobie serduszko, słoneczko, kwiatuszka, napiszcie sobie w kalendarzu, bo ten dzień energetycznie pokazuje się najwyżej. Więc w tym dniu będziecie w stanie zrobić najwięcej, wygrać najwięcej, poczuć najwięcej, najwięcej energii przepłynie przez ten dzień. Dobrze, szczęśliwy numer. Szczęśliwy numer to jest taki, który pozwoli Ci podjąć decyzję w trudnej sytuacji, jeśli będziesz miał na przykład do wyboru kilka rzeczy. Numerek od 1 do 10 to jest numer 3. To jest numer 3. Numer 3. Co daje ten numer? Co daje ten numer? I jak ja mówię 3, to jestem w stanie wydobyć z siebie jakiś głos.
I to pozwoli ci wyciągnąć cię z jakiejś opresji i tarapatów. No dobrze. Szczęśliwy kolor. Kolor, który będzie nas wspierał w tym miesiącu. To kolor. No nie mogę przestać o tym kolorze myśleć, więc go mówię. To jest kolor fioletowy. Kolor fioletowy. O, taki kolorek. Taki kolorek jak tutaj nasz długopis. O, taki. Więc ten kolor będzie nas wspierał. Co warto z tym kolorem robić? Można się nim otaczać, można go wdychać, można po prostu mieć coś fioletowego przy sobie. Bo te kolory i energia kolorów działa na nas wspierająco. Czy coś jeszcze? No nie. To tyle, kochani. Taką kartę energetyczną oczywiście możesz pobrać na naszej stronie internetowej dolinacudow.co.uk. Na dole znajdziesz link, będziesz mógł sobie to pobrać, odsłuchać jeszcze raz, zrobić swoje notatki na podstawie tego, co tutaj było. Ale to najważniejsze, co musisz wiedzieć, to to, że ten czas, twój czas, drogi lwie, w lipcu jest czasem bardzo ważnym, który będzie obdzierał cię ze wszystkich oczekiwań, ale będzie dawał ci nadzieję, że zaczyna się nowe. I na te nowe, drogi lwie, bądź gotowa i gotowy. Życzę Wam cudownego miesiąca. Możecie zapisać się, subskrybować ten kanał, zapisać się na listę mailingową, bo już 5 sierpnia rusza portal dolinacudow.pl i tam będzie się dopiero działo. Kochani, życzę Wam cudownego miesiąca lipca. Drogie lwy, wszystkim lwom i nie tylko, osobom, które mają urodziny w tym miesiącu, też życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.